Cześć, z tej strony Pasta, a to nowy, tak można tak powiedzieć, że nowa seria z nowej gry. Gra zwie się, jak widzicie już, Hitman Contracts. No i chciałbym was przeprosić, że przez tyle czasu nie było odcinka. Powracamy z nową serią. Weźmiemy sobie normal i lecimy z pierwszą, tak powiem, misją. Yy, Okej, no to co, zaczęliśmy. No, dobrze, zapamiętam, jak się wszystko robi. O, kurde. Aha, mam już za, za dużo tej amunicji. Mm, grę można pobrać sobie normalnie. Widzicie, znajdujemy się w jakimś wow psychiatryku, o ile się nie mylę. What? Już... Co to było? Już próbowałem sobie tutaj troszkę pograłem. Jednak teraz zaczynamy grę ym, od nowa. Polecimy sobie tutaj. Tamte drzwi są zamknięte. Tutaj raczej nic um, nie ma. A więc to... A, po to był nam wtedy ten kluczyk, żeby teraz te drzwi otworzyć. Oho. Dobra, sobie pobiegniemy. Biega się shiftem. Ta gra jest naprawdę dziwna. Przepraszam was również za to, że nie ma teraz dźwięków mm, żadnych z gry. A.
Aha, aha, ja myślałem, jestem troszkę do C S-a przyzwyczajony. A, mm, dobra. Pomyślałem, że sobie nagram y, pierwszy odcinek. Teraz sobie to oczywiście... Nie, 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 nie. To sobie zapiszemy. Continue game. Ponieważ teraz czeka nas troszeczkę y, trudniejsza rzecz. Mm. Ponieważ będziemy musieli wymordować terrorystów. Widzieliście? Kurde, bo mnie... Oni mają większe szanse, bo mają te takie karabiny. Giną jak... No, bo nie skończyłem. Też muszę się za nich przebrać. Dobra, teraz jesteśmy brani jako... Teraz jesteśmy brani jako... I oczywiście zapiszemy. To było chyba tak to. Zapiszemy sobie to oczywiście jako... Muszę być tu troszeczkę ostrożny.
Muszę... Kurde, kurde, kurde. Muszę kamery niszczyć. Oni mnie tędy namierzają. Teraz raczej mnie nie powinni tutaj, wiecie, znaleźć. No. Jeszcze raz was przepraszam za to, że nie było odcinka. Było to spowodowane. Znaczy no, tym, że w ogóle nie, nie chciało mi się przez ten miesiąc tych... No, nie mogę w tą kamerę trafić, no. Bo muszę zjechać na to ostatnie piętro. Na drugie piętro. Dobra. Mam nadzieję, że przeładujemy sobie. I co? Możemy lecieć dalej. Mhm. Niezmiernie się cieszę, że będziecie mogli odtworzyć ten odcinek w H D. Tak, ponieważ mam nowy program do y, renderowania filmików. A mianowicie nagry-, y, nazywa się on Camtasia Studio osiem. Kurczę, kamery. Hmm. Zapraszam również, chyba stworzę sobie mm, konto Chomikuj i dam wam
Command to Charlie Team. Report status.
Charlie team reports no visual.
I po prostu... Uh-huh. I po prostu dam wam do pobrania tę grę, ponieważ jest ona naprawdę fajna. Fuck. Już by mnie oczywiście nagrali.
Command to Alpha team. Report status.
Hmm, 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 hmm. Gdzie by to teraz iść? Oczywiście rozwalić kamery trzeba. Mm. I tu już byłem, bo kamera została przeze mnie zniszczona. Patrzeć, czy mi pleców nie robią czasami tak jak wtedy, tylko że mi wtedy to mi boki robili. Może coś być. Dobra, tu nic nie ma.
Command to Bravo team. Report status.
Kurde. Serio to mnie denerwuje, że wszędzie jest...
Target engaged.
Ja, same headshoty. Gdzie co? Bo będzie lepiej, jak ja się mm, za któregoś z tych typów po prostu przebiorę.
Command to Charlie team. Report status. Charlie team reports no visual.
Go tu troszkę. No, czemu nie piszę? No. Dobra, nieważne. Jeżeli nas będą próbowali zabić.
O, fuck. Masz potem pysko. Psie. Dobra, pora wyjść. Nie wiem, czy to jest taki
Command to Alpha Team. Report status.
świetny. Dobra, padł. Kolejny. Hmm. Gdzie on jest? Więc jak teraz widzicie, ukończyliśmy pierwszą misję. Wykończyliśmy ich wszystkim. Teraz zaczyna się już nowa misja. A ponieważ ten odcinek jest chyba nawet bardzo krótki, bo jest na pewno. No tak myślę, że jest dosyć, nawet i powiem, że za krótki. Hmm.
Cunoști procedura. Acum îți simt carne.
Dobra, nie przepuści nas. Tak więc ja się już będę z wami żegnał w tej pięknej grze. O nie. Dobra, koniec zabawy. Dobra. I tutaj zakończę z wami ten odcinek. Tak więc ja się już będę z wami żegnał. Tak więc do zobaczenia i widzimy się w następnym odcinku. Cześć.